Chyba czas pomówić o praworządności w Polsce. Polska przynajmniej w teorii jest krajem demokratycznym. To znaczy, że istnieje u nas trójpodział władzy na ustawodawczą, uchwałodawczą i sądowniczą. Przy czym ta władza powinna być wzajemnie kontrolująca się, a jednocześnie niezależna. Innymi słowy, na przykład taki sędzia, taka władza sądownicza nie może zdjąć z posła immunitetu. To może zrobić tylko Sejm i Senat. Nie może zawiesić prezydenta w jego obowiązkach. Nie może wziąć i powiedzieć temu politykowi, że on jest zwolniony z pracy dyscyplinarnie. Tak samo działa to relacja właśnie między ustawodawczą a wykonawczą władzą, ale ciekawie się robi, jak patrzymy obecną relację między władzą ustawodawczą a sądowniczą oraz wykonawczą a sądowniczą. Bo widzicie, Prawo i Sprawiedliwość prowadziło dwie izby, Izbę Dyscyplinarną dla sędziów oraz Izbę Kontroli Nadzwyczajnej. Przy czym Izba Dyscyplinarna, która dzisiaj funkcjonuje pod inną nazwą, jest powoływana przez prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej, natomiast Izba Kontroli Nadzwyczajnej, która odpowiada między innymi za zagwarantowanie rzeczywistej, niezależnej kontroli nad wyborami w naszym kraju, jest powoływana przez ust- władzę ustawodawczą, Sejm i Senat. Jako że Izba Dyscyplinarna ma prawo zdjąć immunitet z każdego sędziego, zawiesić go w pełnieniu funkcji czy w ogóle usunąć go ze stanowiska, a jest ona powoływana przez władzę wykonawczą, jest wątpliwość, czy będą niezależni, czy będą po prostu w pełni posłuszni władzy wykonawczej, która ją wybrała. Tym samym przejmuje władza wykonawcza całą kontrolę tak naprawdę nad sędziami, bo jeżeli jakiś sędzia nie będzie chciał go słuchać, po prostu nakaże Izbie Dyscyplinarnej go zwolnić. Izba Kontroli Nadzwyczajnej natomiast jest wybierana przez Sejm i Senat, nie tak jak to było robione wcześniej przez sędziów, czyli wybieramy tam też polityków, posłów i tak dalej, osoby, które już na starcie są zależne najczęściej od jakiejś partii politycznej, co poddaje w wątpliwość ich uczciwość i niezależność. Czy nie będą po prostu mówić tego, albo ostrzegać to, całe te, rozstrzygać sprawy na korzyść swojej partii politycznej. I to, moi drodzy, powoduje, że jest wątpliwość, to moim zdaniem uzasadniona wątpliwość, czy w Polsce dalej istnieje tak naprawdę praworządność. Bo te dwie izby powodują, że od tej pory władza sądownicza jest w pełni kontrolowana i zależna od władzy ustawodawczej i uchwałodawczej. Tym samym nie ma niezależnego trójpodziału władzy, który jest podstawą demokracji, jak również obowiązkiem tak naprawdę zapewnienia, że takie coś jest w naszej Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej.
Dodajmy do tego jeszcze, niech tylko władza tak naprawdę wykonawcza i ustawodawcza będą należeć do tej samej partii politycznej i nie mamy już demokracji, tylko mamy tak naprawdę demokrację większości, gdzie rządzi jeden obóz polityczny i wszystko, co oni mówią, musi być prawdą, prawem, normą i sprawiedliwością.